Szymon Hołownia. Z tego co pamiętam, to prowadziłeś program religia.tv. I z tego co pamiętam, dwukrotnie przebywałeś w zakonie Dominikanów. To jest choroba psychiczna. No ale jak wiadomo, sędziowie nie mogą być partyjni, ale za to mogą być religijni, prawda? Dla mnie to już jest całkiem absurd. Dlaczego marszałek Sejmu jest chory psychicznym człowiekiem ze schizofrenią, który mówi o Bogu? On jest wykształcony jako słup Kościoła, wiary, religii. Na internecie YouTube nie ma nic innego jak tylko Hołownia, religia, Rydzyk i tak dalej, i tak dalej. Jakim cudem sędzia decyduje o życiu, gdzie nie rozumie życia? Sędzia, który decyduje o czyimś życiu, ma w głowie schizofrenię. Już o prezydencie to już w ogóle nawet nie wspomnę, a już o rządzie. No jaki trzeba mieć łeb, żeby nie rozumieć, że on tworzy... <laughs> Ja się patrzę w okno. Że on... Nie zmieniajcie mi tak światło. Że on tworzy chorobę psychiczną. Że on ma w głowie książkę, nie realne życie dojrzałe. Dojrzały człowiek rozumie, że daje życie, czyli jest bogostwem. Mama i tata. A Kościół psuje do takiego poziomu, cofa w rozwoju, do rozwoju rozumu małpy. On ma tylko ładnie mówić, ładnie się uśmiechać i na wszystko mieć odpowiedź. Ale te odpowiedzi są tylko i wyłącznie z energii świata, edukacji przedstawioną przez Kościół, przez wiarę. Więc to się w takim wiaderku wodę miesza. No sędzia decyduje o wyznaniu słowiańskim? Nie rozmawia. Taki człowiek w ogóle nie rozmawia. Jeśli nie chodzisz do kościoła, on z tobą nawet nie rozmawia. To jest nastawienie już prywatne. Nie jako obowiązek rozumu. On ma zrozumieć życie, dlaczego stoi przed jego twarzą, przed jego osobą. On nie rozumie, bo nawet z nim nie rozmawia. Jak mówię o kościele negatywnego, nawet sędziowie nie rozmawiają, a tym bardziej jak odbierają dzieci, to robią z jego życiem co chcą.
Więc sami widzicie, rodzice, mama i tata, Polak i Polka, że zostawiacie swoje dzieci na pastwę losu. Wy nie wychowujecie swoich dzieci, wy przygotowujecie dzieci do tego, że zostawiacie ich w życiu, gdzie są nękani, są dręczeni. Jeśli nie chodzi do kościoła, wyląduje w psychiatryku. Jeśli nie pójdzie do kościoła, bo zrozumie, że kocha swoje dzieci i będzie chciał ochronić swoje dzieci, to mu odbiorą dzieci. Takim jesteście życiem polskim. A teraz marszałek Szymon Hołownia, zakonnik, bo jak był w zakonie Dominikanów, to znaczy, że on jest zakonnikiem z chorobą psychiczną. Niech mi przedstawi sędzia, który chodzi do kościoła, niech mi przedstawi swojego Boga. Jeśli nie przedstawi, to jest choroba psychiczna. Jest niedojrzałym życiem. Nie powinien wykonywać zawodu. Prokurator to samo, komendant, policjant to samo, bo on decyduje o życiu, o wolności czyjejś. A tym bardziej prezydent, poseł. To jest choroba psychiczna. Więc weźmiemy się za was. Bo co niektórzy odzyskują rozum. Dzięki moim filmikom. Bo rozumiem, że jest Słowianinem, jest Polakiem, a nie jakimś kurwa watykańskim Żydem chrześcijańskim, katolikiem jakimś. Nie wiem. Nie wiem, kim Polak jest, chodzący do kościoła. Czy ty jesteś Polakiem? Ty nie jesteś dojrzały. Ty masz wmówioną chorobę psychiczną i kształtują was w takiej energii po to, żeby wami rządzić. Żeby rządzić, dlatego decyduje obcy człowiek o twoim życiu. Więc sędzina umiera, twoje dziecko zrozumie, że kocha dziecko, zrozumie, że chodziło do kościoła, mamy nie ma, albo tatusia, nie pójdę. No to inny człowiek wykształcony na twoim poziomie zabierze dzieci twojemu dziecku, bo ty zmarłeś lub zmarłaś. W takim życiu zostawiacie swoje dzieci. Sędzina, prokurator, komendant, policjant, poseł, prezydent. Bo człowiek pierdolnięty z plebanii, chodzący w sukience, jest pozbawiony jakichkolwiek uczuć. Jak jego prezydent, papież wygląda? Czy on ma żonę i dzieci? Komu on całuje ręce i komu on całuje buty? A wy przed takim człowiekiem klękacie. Wasze dzieci służą mu.
Są poubierani w sukienki, jak oni. A wy siedzicie i zadowoleni jesteście, bo wy nie rozumiecie. Wy nie jesteście w ogóle dojrzali, wy się nie zajmujecie dojrzałym życiem. Wy nie wychowujecie swoich dzieci. Wy przygotowujecie do tego, żeby je dymano i pierdolono im głowy, żeby były nękane i dręczone bez wyboru. O jakim wy mówicie Bogu? Może o Allahu? Alleluja. To jest to samo słowo. Allah. Alleluja.